Witam Państwa w programie dziesięć pytań i wiele odpowiedzi. Dzisiaj mam przyjemność gościć pana Sławomira Partykę, który jest radnym miasta Tarnobrzeg, nauczycielem, społecznikiem, aktorem i terapeutą zajęciowym.
Matko Boska, dzień dobry. Trochę za dużo tych, tych ról wymieniłaś, ale poniekąd troszkę tak.
Proszę powiedzieć, która z tych funkcji jest najbliższa panu sercu?
Pedagog. Od razu odpowiadam, czyli w waszej szkole, w naszej szkole doradca zawodowy, ale pedagogika to moja pasja.
Czy jest jeszcze jakaś funkcja, którą chciałby pan pełnić?
Bardzo dobre pytanie. Myślę, że na razie w tym, co robię, spełniam się. Zajmuje mi to dużo czasu, ale tak czasu świetnie wykorzystanego moim zdaniem. Więc chyba nie. Jest dobrze.
Mhm. Wiadomo, że pan należy do Tarnobrzeskiej Chorągwi Rycerskiej Leliwa. Jaką, jaką rolę pan tam odgrywa i co należy robić, żeby tak do szczytnej organizacji należeć?
Zaszczytna organizacja to za dużo powiedziane, ale to generalnie świetna, połączmy, zabawa edukacyjna. Tak? Dla nas zabawa, dla naszych odbiorców edukacja. Mianowicie jest to szeroko rozumiany ruch rekonstrukcyjny, gdzie zajmujemy się rekonstrukcjami historycznymi, czyli albo odgrywamy role historyczne na, na planach właśnie różnych, różnych filmów historycznych, albo organizujemy żywe lekcje historii lub pikniki historyczne. Chorągiew Tarnobrzeska wywodzi się z grupy Sarmata, gdzie większość członków jest w Sandomierzu i tam pan Szymon, on mnie zaraził tym w trakcie jednych z jednych wakacyjnych wyjazdów i od tamtej pory, od wielu lat jestem członkiem tego ruchu całego rekonstrukcyjnego, również kapituły Rycerstwa Polskiego. Ciekawa rzecz, namawiam was, żeby zaangażować się na przykład w tego rodzaju formułę przekazywania wiedzy w sposób lekki i przyjemny.
Mhm. Wiem również, że zagrał pan w polskich serialach. Jaką rolę najmilej pan wspomina oraz z jakim sławnym aktorem lub aktorką grało się panu najlepiej?
Wszyscy, z którymi udało mi się spotkać na planie, bo grało to za dużo powiedziane, ale rzeczywiście były tam krótsze i dłuższe sceny, gdzie była rola mówiona, bo to już jest dużo. Zagrać rolę mówioną musimy pamiętać o tej hierarchii, tak? Czyli tam statysta, członek na planie filmowym, który aktor, który właśnie ma rolę mówioną, później tam drugi plan, pierwszy plan. Rzeczywiście No w Ojcu Mateuszu no to, to fajnie dużo gwiazd. Korona Królów, no to historyczny film, ale chyba najbardziej wspominam Diabła Łańcuckiego, bo, bo oprócz tego, że, że brałem tam udział jako aktor, to również należałem do grupy, która zainicjowała i współtworzyła ten, ten serial, który mam nadzieję, że będzie kontynuowany. To była świetna bieszczadzka przygoda.
Jest pan radnym Rady Miasta Tarnobrzega. Jakie plany ma pan wobec naszego miasta w związku z pełnieniem funkcji radnego?
Łącząc funkcję radnego, jednocześnie staram się docierać do mieszkańców z taką ofertą edukacyjną, szeroko pojętą i kulturalną, tak? Czyli czy targi książki, czy Tarnobrzeskie Centrum Wolontariatu, czy wszelkiego rodzaju inne akcje społeczne, akcje charytatywne. W tym myślę, że upatruję swoją działalność. Moi koledzy i koleżanki radni, można ich podzielić na, na osoby, które każdy ma swojego konika, tak to nazwijmy, tak? Jeden bardzo się zajmuje, interesuje na przykład yy, nawierzchnią dróg. Drugi, jego pasją jest jego własne osiedle i on by tam wręcz wybudował lotnisko i, i, i pas startowy. Trzeci właśnie o zieleni i o ekologii myśli. Jest koleżanka radna, która jest tylko skoncentrowana na rozwoju przedsiębiorczości w Tarnobrzegu. Każdy ma, ma tą swoją domenę działalności. Ja bardziej tak w kierunku działania społecznego, właśnie charytatywnego i, i kulturalnego. Z panem Adamem fajnie udało nam się zorganizować targi czasu wolnego, pierwszą edycję Świąteczne Targi Książki, pierwszą edycję. Mamy nadzieję, że, że w tym roku będziemy to kontynuować. No w naszej szkole targi edukacji, więc, więc to są takie domeny naszej działalności. No i oczywiście dużo możemy łączyć przez tą też swoją funkcję i współpracę również działalności na rzecz dzieci i młodzieży, tak? Tak, na przykład tu i teraz ten wywiad.
Mhm. Jakie jest największe wyzwanie podczas procesu reżyserii filmowej?
Aha, to pytanie do mnie, tak? To pytanie, tak zastanowiłem się, jak je usłyszałem, bo, bo reżyser to, to zbyt dużo powiedziane.
Mhm.
To prawda. Robimy i tutaj znowu wy, wspaniała młodzież, nauczyciele i pan Adam Rębisz, robimy w Szkole Podstawowej numer dziesięć już drugi, powiedzmy to jasno, film. Nie bójmy się tego słowa.
Mhm.
To jest film. Robimy już drugi film. Tym razem robimy film o naszym patronie Januszu Korczaku.
To prawda, że ja jestem na planie tym najbardziej krzyczącym, tym najbardziej upominającym, tym stawiającym do pionu, więc może taka rola reżysera albo takich oso- takie osoby nazywa się reżyserem. Jeżeli tak, to na pewno bardzo dużą przyjemność sprawia mi współpraca z wami, yy, nie z wami, wspólna, wspólna praca i robienie czegoś ciekawego poza waszymi lekcjami, waszym zwykłym rytmem pracy w szkole, yy, zajęciami edukacyjnymi. Yy, to jest ciekawe, bo też jako doradca zawodowy, bo to był początek yy, u mnie w głowie, tak? Adam miał pomysł, żeby rozwijać studio, w którym jesteśmy, i jego, i jego działalność, a ja chciałem, żeby poprzez film też pokazać wam jako doradca zawodowy, że są zawody właśnie związane z produkcją filmową, tak? I jak sami się przekonujecie, jest ich mnóstwo, tak? Począwszy, nie wiem, od klapsera, skończywszy na aktorze pierwszoplanowym i, i mnóstwo, nie chcę nikogo pominąć, i mnóstwo osób pośrodku. Yy, więc, więc to była moja yy, idea fix, tak? Żeby pokazać wam, a przy okazji yy, coś fajnego stworzyć i mam nadzieję, że nie krzyczę zbyt bardzo i że się świetnie tam bawimy.
Bardzo.
Bardzo się cieszę.
Jaki jest pana ulubiony reżyser i film?
To jest bardzo trudne pytanie. Na, powiem może gatunkowo, o, może gatunki.
Mhm.
Czyli jeżeli chodzi o gatunki filmowe, to kryminały. Jak sam się wam czasami zwierzam, do późnych godzin nocnych potrafię oglądać seriale kryminalne.
Mhm.
A jeżeli chodzi o reżyser, to też powiem zbyt ogólnie może, ale trudno mi wymienić. Bardzo lubię polskie kino. Bardzo lubię polskie kino. Wiele osób psy wiesza na tym polskim kinie. Ja każdemu polskiemu filmowi daję szansę. No jest jeden serial, któremu nie dałem szansy i to jest nawiązanie do twojego pytania o rekonstrukcję historyczną tysiąc sześćset siedemdziesiąt. Nie oglądnę go, tak postanowiłem, ponieważ uważam, wbrew wielu innym opiniom, każdy ma prawo do swojej, że jest to mm, zbyt prześmiewczy film, jeżeli chodzi o okres Sarmacji w Polsce. Ja ten okres bardzo szanuję, yy, rozwój wtedy yy, naszego kraju. Należy od razu wspomnieć o rodzinie Tarnowskich, bez których Tarnobrzeg nie byłby miastem. Jeden z argumentów, już nie, nie mówiąc o tym, co, co wybudowali, wykładając z własnej kiesy pieniądze na, na budowę chociażby szpitala. Miałem nie wymieniać, ale, ale, ale musiałem. Więc, więc tak, kryminały i polskie kino.
A jakiś autor książki?
A autor książki, świetne pytanie, bo od razu będzie okazja, żeby was zaprosić. Michał Śmielak, obecnie na topie, mój kolega, przyjaciel, dziewiątego lutego, Nowa Dęba, godzina osiemnasta, Karczma Jurgula. Mam przyjemność prowadzić te spotkania yy, i zadawać mu najtrudniejsze pytania, a będący, a uczestnicy te, te najciekawsze. I tak się dzielimy. Ja najtrudniejsze, wy najciekawsze. No ale Michał Śmielak najbliższy, najbliższy sercu, bo, bo, bo kolega, przyjaciel i sobie czytam, ale jeżeli chodzi o książki, tak ogólnie, to na przykład Jacek Komuda, tak? Książki historyczne, świetne, świetne książki, no mnóstwo jest autorów, można by było wymieniać. Moja przygoda z książką zaczynała się od, od książek detektywistycznych, tak? Od książek związanych Sherlock Holmes, Poirot, detektyw i tak dalej. No, okres młodzieńczy to, to, to inne książki, okres dorosły to inne. Sami to zrozumiecie, będziecie przeżywać. Namawiam do czytania, będziecie przeżywać ten swój rozwój taki, że za chwilę odłożycie książki adresowane do młodszego pokolenia, sięgniecie, sięgniecie po, po książki trudniejsze, książki naukowe na, w szkole średniej i na studiach. I proszę was, nie zrażajcie się, ostatnio rozmawiałem, rozmawiałem na targach książki, że super świetne książki mają niestety piętno Litera, literatura nazywana lekturą szkolną. Jak uczeń widzi książkę, która ma pieczątkę lektura szkolna, to od razu musi być nudna i zła. Nieprawda. To są naprawdę dobrze wybrane książki i namawiam do czytania.
Jakie są główne obowiązki i zadania pana jako wolontariusza?
Wolontariusz, to tak sobie powiedzmy, to jest moje zdanie, wolontariusz nie ma obowiązków. Wolontariusz ma zadania i jak najwięcej powinien mieć dobrej woli do działania.
Mhm.
Ja sobie sam nałożyłem zadanie, jakim jest koordynowanie i prowadzenie Tarnobrzeskiego Centrum Wolontariatu. Staram się inicjować tam akcje, zapraszać do współdziałania. Tutaj młodzież ze Szkoły Podstawowej numer dziesięć rozwija fajnie działalność Tarnobrzeskiego Centrum Wolontariatu i przede wszystkim między innymi ty, Olu, więc, więc bardzo się cieszę i, i ostatni kiermasz książek po, podczas Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, więc super sprawa, ale również jako wolontariusz staram się też, i to myślę, że powinien robić osoba, która tak społecznie działa, reagować na sygnały płynące z zewnątrz, tak? Że potrzeba komuś pomocy, wsparcia. Jeżeli tylko dysponujesz swoim czasem, To spędź go, wykorzystaj właśnie na, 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 na tym, na reagowaniu. Nie wiem, ostatnio akcja schroniska na Machowie, że brakowało im słomy. No to jeden, drugi telefon, samochód i, i, i udało się załatwić. I tak dalej. I najważniejsze dla wolontariusza, i naj, najważniejsze, za co powinniśmy dziękować wolontariuszom, a ja w swoim wieku dokładnie to rozumiem, wy jeszcze nie, to czas, który dajecie. To jest najcenniejsze, co możecie dać. To jest wasza część życia, tak? Bo w tym momencie moglibyście, nie wiem, spotkać się z kolegą na pizzy, oglądnąć film, przeczytać książkę, pograć na komputerze, poskrolować na telefonie. Nie. Wy poświęcacie swój czas, czyli swoją część życia na to, żeby komuś na przykład pomóc. I to jest świetne w wolontariacie.
A jak można zachęcić innych do angażowania się w pracę wolontariacką?
Yy, poprzez, poprzez dotarcie do ich, moim zdaniem, poprzez dotarcie do ich pasji i upodobań, tak?
Mhm.
Tak, tutaj w studio przecież dzisiaj macie ferie, a jesteście. I my się widzimy w oku kamery, ale poza kamerą jest mnóstwo osób, które są w obsłudze technicznej, tak?
Mhm.
I to jest też forma wolontariatu, tak? Czyli społecznie, nieodpłatnie działacie, rob- realizując swoją pasję i jednocześnie robiąc fajny wideomateriał. Więc uważam, że do ludzi y, można dotrzeć i wciągnąć ich w działania społeczne i wolontariackie poprzez y, ich pasję, tak? Czyli ktoś lubi pieski i kotki, no to zaprośmy go do schroniska. Ktoś lubi robić właśnie materiały wideo, na przykład film, to zaprośmy go do studia u pana Adama. Ktoś lubi działać na rzecz osób starszych, to niech go zaprosi Centrum Seniora, prawda? Więc, więc uważam, że w ten sposób.
I ostatnie pytanie, jakie zbiórki charytatywne pan organizował?
Było tego trochę. Yy, najważniejsza i największa do tej pory, jako, i najdłuższa, jaką do tej pory wspominam, i to wymagało od nas bardzo dużo ciężkiej, odpowiedzialnej pracy. W pewnym momencie wolontariat, powiem to na końcu, w pewnym momencie wolontariat przerodził się w prawdziwą, ciężką, przecinek, odpowiedzialną pracę. To było włączenie całego Centrum Wolontariatu i olbrzymiego sztabu ludzi do akcji Tarnobrzeg Ukrainie. Tam robiliśmy, staraliśmy się odpowiedzieć na wszelkie potrzeby. Wyobraźcie sobie, siebie, jak przyjeżdżacie tylko z walizką, do, uciekając przed wojną do innego kraju. Potrzebujecie wtedy dosłownie wszystkiego, tak? Potrzebujecie mieszkania, potrzebujecie pracy, potrzebujecie dla swoich dzieci szkoły, przedszkola, przetłumaczenia dokumentów, zameldowania się, ubrania, jedzenia, chemii gospodarczej, chemii osobistej, wsparcia finansowego i można wymieniać bez końca. I właśnie w Tarnobrzeskim Centrum Wolontariatu przez blisko rok nadal działamy, tylko w innej skali, bo potrzeby są inne. Staraliśmy się w tych wszystkich obszarach pomagać, tak? Teraz na przykład cyklicznie prowadzimy kurs języka polskiego, tak? Dla niektórych, dla nas język obcy jest taki przyszłościowy, komuś jest potrzebny może do przyszłej pracy, wam. Komuś jest potrzebny, żeby się świetnie porozumieć na wakacjach. A dla Ukraińców język polski to jest narzędzie, które pomoże mu posługiwać się, żyć w kraju, w którym w tym momencie osiadł, tak? Czyli w Polsce. Zdobyć lepszą pracę, yy, lepiej się porozumiewać, nawiązywać kontakty yy, i ułatwia po prostu życie. Więc, więc takie są na razie potrzeby, takie realizujemy cały czas, będąc otwartym na, na ich problemy, ale nie zamykamy się tylko jako Centrum Wolontariatu, bo zapytałaś o, naj, o zbiórki, jakie, jakie wspominam, więc tą najbardziej. Ale nie zamykamy się tylko na, na uchodźców z Ukrainy, tylko reagujemy przede wszystkim na potrzeby Tarnobrzeżan.
Dziękuję bardzo. To były już wszystkie pytania w programie dziesięć pytań i wiele odpowiedzi. Bardzo mi było miło.
Mi było również bardzo miło. Świetne, profesjonalne pytania. Dziękuję i do zobaczenia.
Dziękuję. Do widzenia.